Ciao a tutti! Jesteś w kuchni włoskiej. Dzisiaj na tapetę idą policzki wieprzowe, czyli guanciale. No ale we Włoszech guanciale jak się używa do carbonara, spaghetti alla carbonara albo rigatoni alla matriciana, to odpowiada, to guanciale to jest dosłownie podgardle. Podgardle, które jest przyprawiane, leżakowane kilka miesięcy i tak dalej. A tak wyglądają guanciale, czyli policzki wieprzowe. I te policzki wieprzowe zrobię z moimi grzybkami, grzyby w zalewie słonej, które robiłam. Wiele osób zrobiło te grzyby i może je wykorzystać na różny sposób, bo to jest w solance, bardzo dobre. To teraz zapraszam Cię do mojego przepisu, ale osoby nowe zapraszam do subskrybowania mojego kanału Mangiare u Ewki. Nie zapomnij zostawić lajka. A teraz idziemy gotować. Chciałam powiedzieć, że te policzki jak kupicie, to mają taką błonkę i tą błonkę trzeba usunąć. A poza tym wszystkie składniki na te policzki z grzybkami w sosie z grzybowym to znajdziecie pod filmikiem. A ja teraz już zabieram się do czyszczenia policzków. Potrzebny jest dobry nóż, bo ten nóż był niedobry, wzięłam inny. Musi być bardzo ostry i po prostu tak bierzemy od spodu i po prostu musimy obkroić to. O. W tym czasie, jak mi się policzki smażą, ja sobie pokroję jedną cebulę.
Teraz będę robić sos. Tutaj mam cebulę, słodką śmietanę, masło, pieprz, grzyby, mąkę, olej i pietruszkę. Jedna taka uwaga, że jeżeli nie macie takich grzybów, to możecie użyć pieczarki albo jakieś inne, jakie dostaniecie, albo jakie <laughs> uzbieracie w lesie. Moje grzyby są w zalewie słonej. Przepis na te grzyby zostawiam pod filmikiem, link na te grzyby. Musiałam je opłukać, bo są słone, pokroić w kosteczkę, popieprzyć, lekko podsmażyć i później dodam masełko. Masełko jak się rozpuści, dodam śmietankę. Doprowadzę do wrzenia, ale nie będę gotować i później zmniejszę gaz, popieprzę i tutaj jeszcze zrobię taką właśnie podbitkę z mąki. No i oczywiście dodaję pietruszkę. I włączam gaz pod moim sosem. Jak mięso jest gotowe, to wszystko razem łączymy. O, już jest gotowe. Tu są policzki. Dla mojego męża, ale jego teraz nie ma, więc ja sama będę jadła. Pokazuję Wam, jak wygląda pięknie i już mówię Wam, jak do Was i mówię. Mięciutkie. A ten sosik, ale dobre, ale pyszne. Nie zapomnijcie o lajku, o subie. No i link na te grzybki w zalewie słonej własnej zostawiam tu na dole i zostawię Wam linki, jak suszyć grzyby i w ogóle inne linki. I co powiem, buon appetito, ciao a tutti, a ja idę dalej jeść. Bo mówię Wam, ale pyszne, ale pyszne.